Trzy, dwa, jeden. Dobra, to dawajcie.
A, dziękujemy, panie reżyserze.
Ale szybciutko, szybciutko!
I powiedz akcja.
Chcę robić bloopersy.
Akcja!
Tak.
No.
Siema! Siema, dzisiaj gramy w grę.
Jezu.
Ja się tu wywalę.
Biegnij.
No jak mam biec po lodzie?
No nie bądź tchórzem.
Ada, idź.
Dobra, idzie Barty, no.
No bo się zastanawiasz, idź tam.
A nie mam zegarka.
A. Wiesz, że to wszystko się nagrywa i będzie w making ofie? Dobrze.
Jestem w ciąży. Dziecko mi wychodzi!
Czy Aniela jest w ciąży?
Czekaj. Dziecko! Czekaj, odbieraj poród. Ja lubię, jak do potraw jest dodawana y, trawa cytrynowa, a kwiat lipy nie ma na mnie ostrości.
Co nie zgadzam się na to, żeby nasze.
Jezu. Jak mnie boli. O mamo, jestem pijana. Już. Witajcie. Jestem chłopakiem
Dobra.
A jaka śmieszna.
Ady. Mam wąsy.
Jaka śmieszna.
Mam... Ja nic nie słyszałam.
Mów trochę głośniej.
No to jeszcze raz.
No dajesz.
Dobra, teraz ja wam pokażę jakąś grę, którą odkryłam dzisiaj.
Ale musisz się krzyczeć. Głośno mówić.
Ada, jak ty wyglądasz?
Jak? Jak bezdomny. Ale oni muszą poznać prawdziwą mnie. Już mnie boli kręgosłup od tego leżenia, tak?